I witam na naszym kanale Dom pod Dobrym Aniołem. A to jest taki nasz skromny ogródek. Jeden z dwóch. Tutaj mamy pomidory koktajlowe i paprykę. Z takich ciekawostek, które ostatnio dostaliśmy, to zobaczcie na tą paprykę. Z samego początku jest zielona, potem jest fioletowa, a potem nie wiemy jeszcze, bo jeszcze podobno zmienia dwa razy ubarwienie. Tutaj mamy winorośl. Zwiedzaliśmy w tym roku budynek, gdzie była taka winorośl. Budynek był z 1800 roku. Zapuszczony całkowicie, więc postanowiliśmy sobie zapożyczyć, żeby się nie zniszczyło to winogrono. Tutaj kwiatki zaczęły kwitnąć. Tutaj mamy takie jesienne posadzone. Papryka. Tutaj jest zwyczajna papryka, taką jak można w sklepie kupić. Czyli w tych podstawowych trzech kolorach. Żółty, zielony i czerwony. A ja teraz robię oprysk. Nie bać się, to jest tylko zapylacz, bo w naszych okolicach nie ma pszczół i bez tego zapylacza się nie obejdzie. A za chwilę się przejdę jeszcze i wam pokażę tamtą drugą część ogrodu. O, tutaj to są moje eksperymentalnie posadzone. Dla tych, którzy nie mają miejsca na balkonie. No to naprawdę to jest zwykła rynna. I o dziwo daje to radę. Kwiatki ładnie kwitną. Poziomki dzisiaj fajnie zapach rozsiewają się. Zapach jest zarąbisty. Te poziomki mamy w dwóch kolorach. Ten jeden nie wiadomo dlaczego i skąd, czyli te białe. Zasadziliśmy czerwone, a po roku są czerwone i żółte, właściwie się nazywają żółte poziomki. Jedne i drugie są pyszne. Róża też fajnie wykwitła, ona ma około 3 lat. Z takiej małej, zwykłej, którą można standardowo w sklepie kupić.
Już w porywach ma więcej niż 2 metry. Pięknie pachnie. No niestety zapachu nie jestem w stanie skopiować i poniuchać mogę tylko sama. No fajnie, taki różany. Z tego robiliśmy też herbatę. Taka jest trochę cierpka, ale spoko, do wypicia jest spoko. Tutaj mam dynię olbrzymią. No kwitnie. Powoli kwitnie, o na przykład. To jest męski kwiat, a to jest żeński kwiat. Dlaczego ma taką bulwę tutaj? O, z tego też będzie dynka. Takie pręciki męskie, a takie żeńskie. Przejdziemy teraz do tej mięty. Tutaj mam taką miętę pieprzową, dlatego ona tak ładnie pachnie. Tutaj też jest róża, ale ona sobie tutaj zbytnio nie radzi. Glebę tutaj mamy taką mieszaną. Piasek i glina. Teoretycznie powinno być ładnie, no ale nie jest. W niektórych miejscach w ogrodzie jest tego więcej. O, królik. Zaraz będę musiał mu dać trochę zielenizny, bo już zeżarł to co rano. Tutaj jeszcze zrobiłem teraz nowe 2 dni temu. Nie mam tyle królików, ale wolę mieć więcej klatek jak mniej klatek. Tutaj rośnie topinambur. Sorry za wyrażenie, ale bardzo inwazyjna roślina. Ale rok czasu musiałem pielęgnować, żeby do takiego stopnia to doprowadzić. Zobaczę, jak tam porzeczki. O, nabywają koloru. Powoli. Będzie fajny dżemik z tego. O, białe. Białe ja bardziej uwielbiam. Sorry, że mówię z pełną buzią. Tu są czerwone, tu są czerwone. W sumie mamy tylko jeden krzak białych i 5 krzaków czerwonej porzeczki.
Tu w tym roku też ta malwa, która zakwitła. Nawet zapomniałem, że wsadziłem ten kwiat. Tą roślinę przywiozłem z okolic Golubia Dobrzynia. Tam od babci z ogrodu. Oj, będzie trzeba podlać dzisiaj solidnie. Tutaj na tym ogrodzie jest bardzo, bardzo słonecznie. Przez cały czas. Dopiero właśnie tak koło godziny 14, 15 już dopiero jest cień. Coś tu się dzieje u kurczaków. Tutaj jest kompostownik, więc to tak wygląda trochę w nieładzie. A tutaj mamy malinę kamczacką. I ona też jest przywieziona od mojej babci. Z tego względu, że ona bardzo długo kwitnie i ma ładne owoce. I można się zjeść po pracy. Sobie przyjechać właśnie na taki delikatny posiłek. Ci, którzy mnie znają, wiedzą, że ja to robię dla siebie, nie zarabiam na tym, nie muszę. Bardziej mnie cieszy to, że ja mogę to zjeść. No ogórki jak najbardziej sprzedajemy. Z tego akurat żona słynie z ogórasów. Najlepsze ogórasy u Moniki. Z nawozu bydlęcego. Ale będziemy też próbować ze względu na króliki, być może też właśnie obornik króliczy, no ale musimy trochę poczytać, bo jakoś tak nie słyszałem, żeby się stosowało ten obornik. Już fajnie się kładą. Tutaj są ogólnie trzy odmiany. Nie powiem wam w odmianach, bo się nie przygotowałem. Tu jest jedna, tam druga i jest jeden rządek. Wiem, Monika się nazywa. Odmiana. Kurczoki. Jak sobie radzą kurczoki? Tutaj bażancik. Jedyny ostały. Tego akurat nie zabijamy. No zobaczcie, jak on wygląda. Fajna zupa by była z niego. Lub pieczeń na święta, no ale nie oszukujmy się, że wygląda ładnie. Może na jesień dostanie samicę w końcu. Uroki mieszkania przy trasie. Zobaczymy, co tam się dzieje.
O! Jaki hałas, dziewczyny oburzone. Mało jajek na razie. Jak na razie 5. Tutaj jedna siedzi. 5. Trzeba było tak agresywnie, bo by dupy nie podniosła. A nie chcę, żeby mnie udziobała. No to jajeczka my na bieżąco sprzedajemy. Więc nie są zaśniedziałe, nie zaleciałe, wiadomo. Tutaj mamy też kacze jajka. Fajne, zielone. Najczęściej używamy do pieczenia ciast. To jeżeli ktoś jest w stanie sprawdzić, to akurat jeżeli chodzi o wypieki z ciasta, znaczy z kurzych jajek, a z kaczych jajek, no to są o wiele lepsze z kaczych. Tylko trzeba też je mieszać z kurzymi. Tak jak widać, koper, ten największy tutaj, najwyższy czosnek, truskawki, pietruszka, marchewka. O, marchewkę wam pokażę, bo eksperymentalnie została posadzona w ten sposób, który się używa na polach farmerowych, czyli w takim wzniesieniu. Podlewanie, powiem wam, co się sprawdza. Ci, co oglądają i nie subskrybują, to wiedzą, że to działa. Tutaj już się obsypywało. Ja też nie robiłem drugi raz już tego, bo zasadziliśmy sobie tutaj, o, na przykład tutaj fasolę ozdobną, tak żeby zapylacze chciały jednak się połakomsić do nas. Ta marchew będzie mała jeszcze ogólnie. Ja tutaj też na bieżąco trochę królikowi wyrywam, ale zobaczcie. I ona jest tak mniej więcej od połowy chyba marca, jak siałem, to była prawdopodobność, że to zmarznie, ale na szczęście nie zmarzło, więc na razie dam króliczkowi, a później się przejadę po zieleniznę. Mam niedaleko, jakieś 2 km na pole, więc skuterka biorę i z przyjemnością sobie jadę pozbierać zieleniznę.
Tutaj jakby ktoś chciał kiedyś spróbować, to polecam te nasionka. Też są jadalne, tak przygotowane. Tylko że nie te. Te już się otwierają. Te otwierają się, więc już nie są dobre. Takie trochę będą mączkowane. No i nie zbieramy teraz pokrzyw, liści pokrzywy. Trzeba to robić wcześniej. Tak mniej więcej 2 miesiące szybciej. Także dzięki za uwagę i do zobaczenia w następnym filmie.